sprawozdań działalności Komisji Rady Miasta za okres od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ale proszę Państwa, proszę na początku potwierdzić obecność elektronicznie za pomocą zakładki kworum. No to właśnie proszę o potwierdzenie. Pan Żukowski, pan Sulima nieobecny jeszcze. Dobrze, a więc w chwili obecnej jest dwudziestu, przepraszam, nie, Panie Tomku, proszę potwierdzić obecność. A więc w chwili obecnej jest osiemnastu radnych, czyli jest kworum i możemy rozpocząć obrady i podejmować prawomocne decyzje i uchwały. Tak jak mówiłem, jesteśmy w punkcie dwudziestym siódmym. Informuję, że projekt uchwały został dostarczony wszystkim radnym. Są też sprawozdania wszystkich komisji za pracę w ubiegłym roku i informuję, iż Komisje Rady Miasta pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Wszystkie. Otwieram dyskusję. Nie ma zgłoszeń do dyskusji, a więc zamykam dyskusję i projekt uchwały poddaję pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę przycisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw i podnieść rękę. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuję się i podnieść rękę. A więc podaję wyniki głosowania. W głosowaniu jawnym za podjęciem uchwały głosowało osiemnastu radnych, przeciw zero, wstrzymujących się zero, trzy osoby są nieobecne, a więc uchwała została podjęta.